Drzwi starego domu w Lublinie zatrzasnęły się za nim z hukiem, który rozniósł się echem po pustej ulicy. Michał stał na progu, z walizką w dłoni, a w oczach łzy, których nie chciał pokazać. Nie jesteś już moim synem, słowa ojca wciąż dudniły w uszach, ostre jak nóż. Matka płakała w kuchni, ale nie wyszła, nie próbowała zatrzymać. Siostra, Katarzyna, stała w korytarzu, blada, z rękami skrzyżowanymi na piersi. To ona powiedziała rodzicom. To ona znalazła listy, zdjęcia, te ukryte ślady jego życia z Tomkiem. Dlaczego, Kasiu? Pomyślał, patrząc na nią po raz ostatni. Byliśmy tak blisko. Pamiętasz, jak w dzieciństwie chroniłem cię przed wszystkim? A ty? Zdradziłaś mnie dla ich aprobaty? Nie powiedział nic. Odwrócił się i poszedł w deszczową noc. Lublin, miasto ich dzieciństwa, z wąskimi uliczkami starego miasta, z zapachem pierogów z okna babci, nagle stało się obce. Wsiadł do pociągu do Warszawy, potem dalej, do Berlina. Tam zniknął. Zmienił nazwisko na bardziej neutralne, znalazł pracę w kawiarni, potem w agencji reklamowej. Spotkał mężczyzn, którzy rozumieli, kochali bez wstydu. Ale w sercu zawsze nosił tę ranę, rodzinę, która go odrzuciła za to, kim jest. Lata mijały. Michał zbudował życie. Miał partnera, Adama, spokojnego architekta z Poznania, który przeprowadził się do niego. Razem podróżowali, śmiali się, budowali dom w małym miasteczku pod Krakowem. Ale nigdy nie wrócił do Polski na dłużej niż kilka dni incognito. Nie chciał widzieć ich twarzy, nie chciał słyszeć wyrzutów czy milczenia. Aż przyszedł ten telefon. Numer nieznany, ale głos znajomy, ciotka z Lublina. Michał. To ty? Kasia. Twoja siostra. Jest chora. Rak. Bardzo źle. Prosi o ciebie. Kropka. Serce mu zamarło. Katarzyna. Ta, która go zdradziła. Ta, która stała biernie, gdy ojciec wyrzucał go z domu. Dlaczego teraz? Po tylu latach milczenia? Bo umiera, pomyślał. I żałuje? Czy po prostu boi się samotności? Adam patrzył na niego z troską. Jedź. Musisz. Dla siebie, nie dla niej. Kropka. Michał kiwnął głową. Spakował się i pojechał. Pociąg do Lublina sunął przez pola, jesienne, złote, pełne światła. W głowie kłębiły się wspomnienia. Dzieciństwo, on, starszy brat, zawsze bronił Kasi przed chłopakami w szkole, przed surowym ojcem. Ona, młodsza o pięć lat, patrzyła na niego jak na bohatera. Potem, gdy dorósł, odkrył siebie. Tomek, pierwszy pocałunek w parku nad Bystrzycą. Listy pełne marzeń. A potem zdrada.
Kochałem cię, Kasiu. A ty mnie zniszczyłaś. Dlaczego? Dla spokoju w domu? Dla ich miłości? Dotarł wieczorem. Dom ten sam, tylko starszy, farba łuszczyła się. Otworzyła ciotka, postarzała, z łzami w oczach. Chodź, ona czeka. Katarzyna leżała w łóżku, chuda, blada, z chemią we włosach, których prawie nie miała. Oczy te same, niebieskie, pełne bólu. Michał. Wyszeptała. Przyszedłeś. Usiadł obok. Milczał długo. Dlaczego teraz? Zapytał wreszcie, głos drżący. Bo? Żałuję. Każdego dnia. Bałam się. Rodzice. Oni mówili, że to grzech, że cię stracą, jeśli nie. Nie rozumiałam wtedy. Byłam głupia, przestraszona. Głupia? Pomyślał z goryczą. Zniszczyłaś mi życie. Ojciec zmarł, nie wiedząc, że żyje szczęśliwie. Matka też, w milczeniu. Wiem, co zrobiłam, kontynuowała. I wiem, że nie zasługuję na przebaczenie. Ale potrzebuję cię. Jesteś moim bratem. Jedynym, co mam. Łzy spływały po jej policzkach. Michał poczuł, jak coś w nim pęka. Gniew, ból, tęsknota. Ona umiera. A ja... Ja żyłem. Kochany, wolny. Czy mogę jej odmówić? Wziął jej dłoń. Zimną, słabą. Jestem tu, powiedział cicho. W tamtej chwili, w starym domu pełnym duchów przeszłości, zaczął się powrót. Nie tylko do Lublina, ale do siebie. Do rodziny, która zraniła, ale którą kochał mimo wszystko. Ale to nie koniec. Katarzyna miała sekret. Coś, co ukrywała latami. Coś, co mogło zmienić wszystko. Dni w Lublinie ciągnęły się jak w agonii. Michał siedział przy łóżku siostry godzinami, podając leki, opowiadając o swoim życiu ostrożnie, bez szczegółów o Adamie na początku. Katarzyna słuchała, oczy szeroko otwarte, pełne żalu i ciekawości. Jesteś szczęśliwy? Zapytała kiedyś. Tak, o przyznał. Mam kogoś. Od lat.
Uśmiechnęła się słabo. Dobrze. Zasługujesz. Ale w jej oczach błysnęło coś innego. Wstyd? Strach? Co ukrywasz, Kasiu? Myślał Michał. Nie tylko zdradę z przeszłości. Coś więcej. Ojciec zmarł pięć lat po jego ucieczce, matka dwa lata temu. Dom należał teraz do Kasi, ale pusty, pełen kurzu wspomnień. Michał sprzątał, gotował, dzwonił do Adama wieczorami. Tęsknię, mówił Adam. Ale rób, co musisz. Pewnej nocy Katarzyna złapała atak bólu. Krzyczała, wijąc się. Michał wezwał pogotowie. W szpitalu lekarz wziął go na stronę. Nie mamy dużo czasu. Miesiące, może tygodnie. Wrócili do domu. Katarzyna, osłabiona, poprosiła o rozmowę na osobności. Michał, muszę ci coś powiedzieć. O tamtej nocy, gdy... Powiedziałam rodzicom. Milczała długo. Nie tylko znalazłam listy. To ja. Podpowiedziałam ojcu, gdzie szukać. Bałam się, że cię stracę. Że pójdziesz za tym chłopakiem. Byłam zazdrosna. Egoistyczna. Zazdrosna? Serce Michała ścisnęło się. O moją wolność? O miłość? Myślałam, że jeśli cię uratują, zostaniesz z nami. Ale straciłam cię na zawsze. Łzy płynęły strumieniem. Przepraszam. Tak bardzo przepraszam. Michał wstał, wyszedł na balkon. Lublin nocą, światła na starówce. Ile bólu nosimy w sobie? Ile ran nie goi czas? Wrócił, usiadł. Wybaczam ci, powiedział. Głos pewny, choć wewnątrz burza. Ulga w jej oczach była jak światło. Ale to nie wszystko. Następnego dnia przyszedł list. Stary, pożółkły. Od Tomka. Znalazłam go w rzeczach ojca, wyjaśniła Kasia. Nie otworzyłam. Ale on szukał cię latami. Michał drżącymi rękami otworzył. Michał, jeśli to czytasz. Żyjesz. Kocham cię nadal. Tomek. Adres w Krakowie. Tomek żył tam, samotny, po stracie partnera. Los? Czy przeznaczenie? Michał pojechał do Krakowa. Spotkał Tomka w kawiarni na Kazimierzu. Starszy, siwy, ale oczy te same. Rozmawiali godzinami. O bólu, o życiu, o miłości, która nie umarła. Wróciłem dla siostry, powiedział Michał.
Ale może. Dla nas też. Tomek uśmiechnął się smutno. Nie oczekuję niczego. Ale cieszę się, że jesteś. Wrócił do Lublina z burzą w sercu. Adam zrozumiał. Idź za głosem serca. Katarzyna słabła. Opowiadała o swoim życiu, małżeństwie, które się rozpadło, dziecku, którego nie miała. Byłam samotna. Po tym, co zrobiłam tobie. Kropka. Michał trzymał jej dłoń. Wybaczenie nie jest łatwe. Ale konieczne. Dla nas obojga. Zima przyszła wcześnie do Lublina. Śnieg pokrył stare mury, tłumiąc dźwięki. Katarzyna gasła powoli, jak świeca. Michał nie odchodził. Adam przyjechał na tydzień, wspierał cicho. Tomek dzwonił codziennie. Spotkali się kilka razy w Krakowie. Iskra dawnej miłości rozbłysła na nowo, ostrożnie. Ale konflikt wewnętrzny dręczył Michała. Jak kochać znów Tomka, gdy siostra umiera? Jak wybaczyć sobie, że żył szczęśliwie, gdy ona cierpiała? Katarzyna wyczuwała. Nie czuj winy, szeptała. To ja zasłużyłam na ból. Nie, protestował. Nikt nie zasługuje. Pewnego wieczoru wyznała resztę. Po twoim odejściu. Próbowałam się zmienić. Pomagałam innym. Anonimowo, w organizacjach dla takich jak ty. Żeby odkupić. Michał zaniemówił. Dlaczego nie powiedziałaś? Bo nie zasługiwałam na uznanie. Odkupienie, pomyślał. Czy możliwe? Śnieg padał gęsto. Katarzyna poprosiła o wyjście na spacer. Na wózku, owinięta kocem. Po parku saskim. Pamiętasz, jak tu się bawiliśmy? Zapytała. Tak. Byłem twoim rycerzem. Uśmiechnęła się. Zawsze byłeś. A ja... Zdradziłam króla. Milczeli. Michał. Błogosławię cię. Z Tomkiem, z Adamem, z kim chcesz. Bądź szczęśliwy. Łzy zamarzały na policzkach. W nocy gorączka. Szpital. Lekarze bezradni. Michał trzymał dłoń. Adam i Tomek czekali na korytarzu obaj, w milczącym porozumieniu. Kocham cię, bracie, wyszeptała Kasia po raz ostatni. Odeszła o świcie. Pogrzeb mały, rodzinny. Ciotka płakała. Michał stał nad grobem, śnieg padał. Żegnaj, Kasiu.
Wybaczyłem. Mam nadzieję, że ty sobie też. Po pogrzebie Michał został w Lublinie dłużej. Sprzątał dom, segregował rzeczy. Znalazł stare zdjęcia, oni dwoje, dzieci, szczęśliwi. Czy mogło być inaczej? Adam wrócił do pracy, ale obiecał czekać. Tomek był bliżej, w Krakowie. Michał pojechał do niego. Spędzili weekend razem. Rozmowy do nocy, pocałunki ostrożne. Boję się, przyznał Michał. Po tylu latach. Ja też, odparł Tomek. Ale miłość nie umiera. Wewnętrzny konflikt narastał. Adam czy Tomek? Stabilność czy dawna namiętność? Dzwonił do Adama. Szczera rozmowa. Kocham cię. Ale to skomplikowane. Adam zrozumiał. Znajdź siebie. Kropka. Michał wrócił do Lublina. Dom sprzedał, pieniądze na fundację dla młodzieży L G B T w pamięci Kasi. Przeprowadził się do Krakowa. Z Tomkiem. Powoli, krok po kroku. Ale tęsknota za Adamem bolała. Spotkali się we trójkę. Rozmowa trudna, łzy. Może nie wybierać? Zaproponował Tomek. Ale Michał wiedział, potrzebuje czasu. Samotne spacery po Wawelu. Refleksje. Życie to nie bajka. Pełne ran, wyborów, przebaczenia. Katarzyna nauczyła go tego. Jej zdrada, żal, odkupienie. Wiosna w Krakowie rozkwitła nagle. Wiśnie nad Wisłą, słońce pełne. Michał mieszkał z Tomkiem. Miłość wróciła, głębsza, dojrzała. Adam pozostał przyjacielem. Spotykali się czasem, bez żalu. Michał założył fundację. Pomagał młodym, wyrzuconym jak on kiedyś. Dla Kasi. Żeby nikt nie cierpiał tak jak my. Tomek wspierał. Razem budowali życie. Ale w sercu Michał nosił blizny. Gniew minął, pozostała melancholia. Wybaczenie nie kasuje bólu. Ale pozwala żyć. Pewnego dnia pojechał na grób Kasi do Lublina. Kwiaty, modlitwa cicha. Dziękuję, siostro. Za lekcję. Za to, że wróciłem. Wiatr szumiał w drzewach. Wrócił do Krakowa. Do Tomka, do domu. W objęciach ukochanego poczuł pokój. Życie toczy się dalej. Z ranami, ale z miłością. I tak, po latach tułaczki, znalazł dom. W sobie, w miłości, w przebaczeniu.